Każdy wyjazd to nowa historia. Każdy wyjazd to masa śmiechu, każdy wyjazd to jakieś nowe znajomości, jakieś nowe przeżycia, także lubię takie klimaty. Poznajecie miejsce? Na pewno poznajecie. Poznajecie dlatego, że już tu kiedyś byliśmy. W zasadzie ja tu kiedyś byłem. Nie wiem, co mam ciągle z tą liczbą mnogą. Przecież nie jest, nie są to czasy komuny. Każdy odpowiada za siebie. No jakoś tak z natury mówię, pojedziemy, zobaczymy. Będę starał się tego pozbyć. Wracam właśnie od Malisza. Nakręciliśmy fajny odcineczek. A w zasadzie może nie tyle odcineczek, co zaprezentowaliśmy trochę bliżej jego osobę. Zrobiliśmy to w sumie na dwa sposoby. Ze mną oraz beze mnie. W zasadzie lepiej wyszła ta wersja beze mnie. <laughs> I to pewnie tą wersję wykorzystamy do publikacji. Bo zapewne wielu z was cały czas zastanawia się, co postać Malisza robi na moim kanale, kto to w ogóle jest, skąd on się tam wziął, dlaczego on dłubie przy tych motocyklach i dlaczego wy powinniście się go słuchać. Także to wszystko zostało wyjaśnione przed chwilą. Malisz powiedział tam parę słów o sobie. Także jak tylko to opublikuję, będziecie wiedzieli, jak zaczęła się nasza współpraca, nasza znajomość w zasadzie. Bo współpraca to wynikła jak gdyby w sposób naturalny, natomiast bardziej zainteresuje was pewnie sprawa tego, jak my żeśmy się poznali, kiedy, przy jakich okolicznościach. Następnie mogę wam powiedzieć tyle, że, że Malisz do tej pory zdążył zapomnieć trzy razy więcej na temat tych motocykli niż, niż ja się zdążyłem dowiedzieć, dlatego skorzystałem z tego, że się znamy. Zwróciłem się do niego z propozycją właśnie robienia jakichś wspólnych filmów. W momencie, kiedy zadzwonił do mnie i zaprosił mnie na mycie swojego motocykla, powiedział, że będzie mył Augustę, jeżeli chciałbym zobaczyć moto, to, to on zaprasza. No i tak troszeczkę na przypale poleciałem z kamerami, no ale udało się to jakoś sensownie sfilmować, pokazać wam, wyszło naprawdę fajnie. Właśnie po tym filmie wpadliśmy na pomysł, żeby nie robić dla was takie poradniki, No ale nie będę wam teraz o tym mówił, bo będę się powtarzać, Malisz przed chwilą o tym opowiedział. Ja to ładnie poskładam, wrzucę na kanał, będziecie mieli okazję posłuchać tego w jego wykonaniu. Także po co dublować rzeczy? Mamy niedzielny wieczorek. <laughs> No tak, można powiedzieć, że mamy. Nagranie powstało w niedzielę wieczorem. Po zmianie czasu. No sobie wracam prawie już do domu. Bo najpierw lecę obejrzeć seriala. <laughs> Nie pamiętam, jakimi tam tytułami Malisz się pochwalił, że je zna. Ja w ogóle nie wiedziałem, że takie seriale istnieją, ale... Ale jak widać, Malisz coś tam więcej ogląda na tym Polsacie. <laughs> T V N czy inne takie jakieś dziwne rzeczy w T V C. Ja głównie seriale ściągam, znaczy ściągam, oglądam w necie. No, cała masa jest przecież stron, które umożliwiają obejrzenie online, czy to filmu, czy seriali, więc po co piracić, skoro to wszędzie jest. Nie wiem, czy takie rzeczy was interesują, czy ja powinienem się skupywać w ogóle, skup-, skupywać, skupiać na tematyce motocyklowej i wokół niej krążyć. Czy, czy w ogóle wejść już na, na taki etap, gdzie będę wam mówić wszystko w ogóle, nie wiem, przeczytałem fajną książkę, albo obejrzałem trzeci sezon Gotowych na wszystko na przykład. Także dajcie znać w komentarzach, czy chcecie mieć również tego typu vlogowe nagrywki. Bo jak mówiłem już w zeszłym roku, ja tam jestem otwarty na dobre pomysły, ciekawe. Tutaj zrobili sobie hece, jest taki fajny fotoradar, który przeważnie walił w drugą stronę i tak się wszyscy już do tego przyzwyczaili, że chyba już nawet nikt nie będzie podejrzewać, że dzisiaj ten fotopstryczek wali prosto w nas. Ale jednak ludzie wyhamują, więc stare wigi znają miejsce, znają ten fakt. I to jest zawsze rzecz, która mnie zastanawia. Ograniczenie do osiemdziesięciu, jak zresztą widać. Więc fotoradar nie może pstrykać przy prędkości mniejszej niż osiemdziesiąt i na pewno jest ustawiony na jakieś osiemdziesiąt pięć na godzinę. A ludzie i tak jadą sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę. Po co zwalniać przed fotoradarem aż tak drastycznie i blokować ruch? Zobaczcie, tutaj jedziemy sobie nieco szybciej, tak, no nie oszukujmy się, nikt nie, nie jeździ zgodnie z przepisami. Jedziemy sobie tym lewym pasem nieco szybciej i ten ruch jakoś płynnie się przemieszcza, tak? A w tamtym miejscu zawsze wszyscy zwalniają do tych sześćdziesięciu, siedemdziesięciu na godzinę, jakby to było komuś potrzebne do szczęścia. Zrobi się jakiś kocioł niepotrzebny. Totalnie bez sensu i w ogóle tego nie, nie ogarniam.
No, ciepło, ciepło. Skóra izoterma plus koszulka i co? I, i zrobi się trochę jednak chłodnawo, trochę mi tutaj tak podrywa pod paszką. Także na tą porę to już prędzej jakaś kurtałka z dobrego, fajnego, nieprzepuszczającego powietrze materiału. Mam taką jedną cienką szmatkę. Alpine Stara, ee, kurtałkę, tak, nie wiem, to jest chyba jakaś deszczówka, czy chuj wie co to jest, no ciężko to w ogóle określić. Wyrwałem na jakiejś wyprzedaży. Bardzo fajna i poręczna sprawa, bo można ją zwinąć w rękaw. Generalnie wpychasz kurtkę w rękaw i wpychasz go coraz głębiej, coraz głębiej, coraz głębiej. I zostaje taka piłeczka, taka piąstka z tego jest. Mieści się do kieszeni w kurtce, mieści się do, do kieszeni w nerce. A, a dlaczego się tym tak zachwycam? Z takiego prostego powodu, że jeżeli jest taka temperatura jak teraz, albo nawet niższa, zakładasz to ścierwo na siebie i w ogóle nie przepuszcza powietrza. Możesz jechać naprawdę szybko, przy naprawdę niskiej temperaturze. Wymięka dopiero przy jakiejś stu trzydziestu, stu czterdziestu na godzinę, coś wtedy zaczynasz czuć, że coś się dzieje. Jeżeli temperatura jest wyższa, jedzie, jadę w tej kurtce, no to momentalnie zaczynam się pocić w niej, tak? No, na taki motyw jak wyjazd w nocy, wyjazd w deszcz, wyjazd w październiku, w kwietniu, w marcu, tak jak teraz. Coś niesamowitego i chyba nie ma lepszego patentu na, na taką temperaturę jak teraz. Niby skóra jest fajna, niby wszystko elegancko, ale mimo wszystko w chwili obecnej, no tak jak mówię, trochę mnie zwiewa. Dlatego nie będę jechać szybciej, chociaż trochę mi się śpieszy, bo jestem już trochę spóźniony. Ale wolę dostać opiernicz od, od płci przeciwnej, aniżeli wylądować z gorączką w wyrku. No bo ja będę stratny, wy będziecie stratni. Jak będę chorował, to nie będę jeździć, nie będę jeździć, nie będę nagrywać. No dobra, trochę wszedł, ale bez przesady, że aż tak wolno jechać nie będę. No i cóż, znowu trasa, znowu nocą, znowu niedziela, znowu godzina. No w ogóle dzisiaj to jest jeszcze wcześniej, bo tak jak opowiadał dzisiaj Malisz, bardzo często niestety nie mamy czasu, tyle ile byśmy go chcieli, dlatego pracujemy tyle ile się da, wtedy kiedy się da i głównie jak nagrywamy to jest to niedziela, kiedy wy nie robicie nic albo w jakiś fajny sposób spędzacie wolny czas, to my siedzimy w studiu, czyli u niego w firmie. Studio, oczywiście jest to myjnia, tak, ale tak żartobliwie nazywam to studiem, ponieważ pierwszy raz jak tam przyjechałem, to się dobrze zdziwiłem, bo myjnia profesjonalna to i profesjonalne oświetlenie, tak. Mamy tam bardzo dużo lamp, halogenów, dlatego lubię tam filmować, bo jest fajne światło.
Wychodzą żywe kolorki. Wszystko widać. Czasami trzeba sobie oczywiście posiłkować się jakąś tam latareczką, żeby jakiś detal wyciągnąć, tak, jakiś zakamarków szczeluści tego motocykla, ale generalnie jest to naprawdę fajne miejsce. Także przeważnie takie niedziele spędzam razem z Maliszem. Nagrywamy dla was jakieś odcinki, przeważnie właśnie w tym naszym studio. Wracam wówczas do domu znacznie później niż dzisiaj. Dzisiaj robiliśmy krótki odcineczek, także zero mechaniki, tylko gadanie. Ja tak pocisnąłem, bo nie lubię takich typów, co siedzą mi na dupie i wydaje im się, że są szybsi. Przeważnie po takiej akcji odpadają. Panience się gdzieś śpieszy. No i co, kolejna pracowita niedziela. Dzisiaj udaje się skończyć wcześniej, więc może położę się spać jak człowiek o ludzkiej porze. Wyjątkowo. Bo tak to przeważnie jeszcze siadam szybko, rzucam materiały, tnę je, żeby jak najszybciej wypluć to, co żeśmy nagrali i wrzucić na YouTube'a. Ogólnie byłbym wdzięczny, gdybyście zostawili jakieś komentarze, e, nawet na kanale, co sądzicie o tym, co robimy. Co wam się podoba, jakie macie uwagi, co byście zmienili, co byście dodali, co chcielibyście zobaczyć. To na pewno pomoże nam rozwinąć kanał tak, aby spełniał wasze jakieś tam wizje, zachcianki. I to jest właśnie to. <laughs> Po prostu lecisz swoje. Uwielbiam to, uwielbiam jeździć na moto, uwielbiam ten motocykl, po prostu kocham go. Bez kitu. Świetna sprawa. Kiedyś, kiedyś, jak byłem mały, zaczęły mi się te motocykle podobać. Po nocach śniło mi się, jak sobie jeżdżę. Robię różne dziwne wygibasy tymi motocyklami. Teraz to się nazywa stunt. A ja miałem to w głowie mając lat naście.
No i tak. Fajnie, że udało się dzisiaj trochę polatać we dwóch. Bardzo rzadko mam możliwość takiego polatania dla przyjemności. Ogólnie w zeszłym roku wyjechałem tak cztery razy, aż. A w zasadzie zaledwie. Cztery razy przez cały rok. Ciągle siedziałem albo, albo pracowałem, albo coś chciałem, albo byłem na zawodach, bo przeważnie było to po prostu tak, że jak przychodził weekend i wszyscy sobie latali w dzikich stadach, na jakieś fajne wypady i tak dalej, to ja siedziałem na zawodach z chłopakami i filmowałem te zawody, robiłem dla nich materiały. Nie mówię, lubię, lubię wyjeżdżać na takie zawody, nawet jeżeli trwa to kilka dni, a zwłaszcza z tą ekipą, bo znamy się od lat i generalnie zawsze, zawsze jest śmiesznie, wesoło i fajnie, chociaż czasami wiadomo, czasami pracowicie, czasami trzeba dostać opieprz albo dać komuś opieprz. No, zapierdalać się okrutnie, napocić, nabiegać w tym słońcu, pożyć przez jakiś czas w takich warunkach kempingowych, ale mimo wszystko każdy wyjazd to nowa historia, każdy wyjazd to masa śmiechu, każdy wyjazd to jakieś nowe znajomości, jakieś nowe przeżycia, także lubię takie klimaty. Ogólnie lubię takie klimaty, także czasami nawet jeżeli miałem do wyboru, w zeszłym roku była taka sytuacja, a nie inna, więc jak miałem do wyboru zostać w weekend w Warszawie i się zasmucać, to wolałem sobie spakować się w plecaczek i pojechać z chłopakami na cztery pięć dni i przeżyć jakąś przygodę w życiu. Także w tym roku będzie mała powtórka, na pewno będzie trochę wyjazdów, na pewno będzie ich trochę mniej, aczkolwiek będzie więcej ćwiartek, to też ciekawostka. Także będę też w tym roku wyjeżdżał z chłopakami, będziemy coś tam sobie nagrywać w tym czasie. Będziecie mieli zatem okazję pooglądać takie relacje na moim kanale z takich oto sportowych wydarzeń. Zobaczycie, jak wygląda od kuchni wyjazd na przykład na wyścigowy Puchar Polski. Zresztą już teraz możecie sobie wejść do mnie na kanał i zobaczyć e, kilka recenzji, e, wideo relacji e, z takich imprez. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to, to poszperajcie sobie u mnie na kanale. A znajdziecie to gdzieś na jakiejś playliście dostępnej. Moje inne produkcje, tak się nazywa playlista, to tam sobie poszukajcie.
Także w tym roku też parę razy pojadę, coś tam sobie ponagrywamy. W planach jest parę wyjazdów również za granicę, nie tylko w Polsce. Zobaczymy, co uda się zrealizować, zobaczymy, gdzie uda mi się pojechać. Także na pewno coś ciekawego wpadnie na kanał również z tego. Aha. Dobra, weźmiemy go, bo ten pas jest lepszy. Nie rozumiem ludzi, którzy mają samochody i ścigają się samochodami z motocyklami. Ja rozumiem, jeżeli to jest G ze stajni V T G, wsiada w swoją korwetę, która ma trylion pięćset koni, a na doładowanie jakieś tysiąc pięćset albo sześćset. I on wciąga takie motocykle, które ogarniają jakieś ósemki czy tam dziewiątki na ćwierć mili. Okej, rozumiem. Ale jeżeli jakiś gnój siedzi w tatusia samochodzie, który ma silnik jeden cztery, sześćdziesiąt kunia i on harczy na światłach, żeby się ze mną ścigać, no to troszeczkę litość mnie bierze. Czasami na takich ludzi stosuję swoje metody. Ale o tym wam opowiem kiedy indziej, bo to może być ciekawy temat. O metoda, metody trollowania młodych, ambitnych kierowców w puszkach rodziców. Także zrobimy sobie na ten temat kamerkę. Bo choć miałem okazję parę razy złapać się z solidnymi zawodnikami, o tyle najczęściej są to właśnie takie historie, że jedzie sobie jakiś młody człowiek i wydaje mu się, że uda mu się coś osiągnąć. No dobra, dziękuję za uwagę. Widzimy się przy okazji, słyszymy, widzimy przy okazji następnej nagrywki na moim kanale. A na dzisiaj to już koniec.